Cześć! To już kolejny filmik w ramach festiwalu Re:aktor Online. Tym razem dowiemy się, jak wiele sztucznych barwników zawierają słodycze. Do eksperymentu potrzebujemy kolorowe cukierki, wodę i talerz. Kolorowe cukierki układamy wkoło talerza.
Przy okazji te syreny.
Do kolorowych cukierków powoli nalewamy wodę, tak aby talerz się wypełnił. Barwniki połączyły się w kolorową tęczę. Zobaczcie, jak wiele sztucznych barwników jest w słodyczach. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszamy na kolejny odcinek.